Kurde! Także no ja witam was w kolejnym odcinku z oczywiście... W jakim kolejnym odcinku? No w pierwszym odcinku z nowej serii, która się będzie zwała Polski w Gospodarz i już w F S dwadzieścia dwa, tak, zgadza się. Tam niektóre komentarze gdzieś tam się rzucały, żebym y, se farminga takiego ten zrobił, więc kupiłem niedawno, znaczy z miesiąc temu, ale ogarnięcie gospodary dobrej polu, to wiecie, to ja to trochę ogarniałem. No i lecimy dzisiaj, widzę, na moje gospodarstwo i możecie na start nowej serii zostawić łapkę i subskrypcję. Co z seriami z dziewiętnastki, no to na pewno yy, ta na Polesiu zostaje w dziewiętnastce jeszcze, a yy, z tamtymi to będziemy myśleć, yy, co będziemy robić, yy, czy będziemy przenosić G W S-a, czy nie. No i tutaj zbliżamy się do mojej gospodary. Wjeżdżamy tutaj taki wjazd elegancki. Tu w ogóle jest nieużytek, który będziemy orać. O kurde, biegi pomyliłem. Chwilę widzę, bo... O, dobra. Teraz otwieramy szybko bramę, widzowie. Dzisiaj mam taki, o, outfit, wąsik jest tu tego, outfitik mam taki. Dobra, zajeżdżamy i to jest moja B M K, nie? To jest moje B M W. Zobaczcie, jakie B M W. Z tyłu napędem oczywiście, elegancko tu tego. Yy, wiadomo, wszystko ten. Dobra, parkujemy. No i co? No to jest maluszek już od razu. Maluszek stuningowany trochę pod B M E. Seria nosi nazwę Polski Gospodarz, no bo, no bo gramy na polskich tutaj maszynkach na razie. No widzicie, co tu stoi. No to nie wiem, od czego zacząć. No to tak, może zacznijmy od tego. Chałupka, taka o, pobudowana dawno temu, wśród czasu. Tu środeczek widać, zobaczcie, jak mam wystrój w domu. Dobra. A i w ogóle sorry za grafikę, no ale ja to poprawię, no nie miałem czasu zbytnio, a chciałem, nie chciałem was na tyle zostawiać bez odcinków. Więc no, tutaj mamy Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć. Yy, nigdy, nigdy chyba na żadnej serii nie mieliśmy takiego, takowego Bizona, więc jest teraz. Yy, no i co? Maluszek, no to maluch B M K, no taki o. No, widzicie, wszystko działa, Simplay C. Kurde, nie mogę trafić z tego Simplay C, ja kurde. O, dobra. No. Dobra, to może tu pójdziemy na, na ogród najpierw. Tutaj mamy tak, kurde. Tutaj mamy zgrabiareczkę, taką zgrabiarko przetrząsarkę. Kurde, nie mogę tym trafić. Dobra, już wam nie będę tego ten, tego cił. Mamy tutaj zgrabiarko przetrząsarkę, ile to jest gwiazd? Piątka to jest. No i takiego typu, więc taka jest, dobra. Tutaj mamy agregat dwa i pół metra Unię. Yy, dalej, no to tutaj taka komórka, no to tu se kiedyś przesiadywałem. No i to to zostawimy na koniec. Yy, tam widać było pewnie w szparach. Yy, jeszcze tutaj przetrząsarka jakaś zwykła, widełki, szpadelek, karnister. Tutaj mamy Co tu mamy? To jest ten, ten taki pielnik kiedyś, bo to jest gospodarstwa po tacie. Kiedyś ja jeździłem tutaj na tym, na tym siodełku, a tu tata jechał traktorem i żeśmy tak buraki robili, jak jeszcze, miał, jeszcze mieliśmy, a teraz nie mamy. Dobra, obórka, no to już się nie chciałem bawić z wami w kupowanie krów, zresztą to gospodarstwo mam od dawna, więc mam tu y, pięć muciek takich, którym trzeba będzie zadać niedługo paszę, no tutaj takie, żeby muchy, y, muchołapy, czy jak to się tam zwie. O, taka ładna kosteczka, no fajna, klimatyczna obora, podoba mi się bardzo, lecimy dalej. No i teraz komnata głównych tajemnic tego gospodarstwa, czyli otwieramy stodółkę i zobaczcie, co tu mamy. Rozsiewacz kos, Nordsten, yy, tutaj w ogóle mamy prasę Sipmę, osę kosiarkę, tutaj mamy wóz, jest to jedyna przyczepa, przyczepa, no tak to, tak to bym nazwał, a mam to, jedno mam takie duże pole, więc nie wiem, czy nie zakupię jeszcze przed żniwami tej, a muszę wymucić przecież zboża. W następnym odcinku pewnie tym się będziemy zajmować, więc pewnie se zakupię. Zamykamy stodołę. No i co? Dalej pokazałem wam tu, co jest. W ogóle nie wiem, czy wam pokazałem do końca. No to tu wóz wam widzieliście, a opryskiwacz Pilmeta gdzie jest? O, widzowie, zobaczcie, tu jeszcze pług leży. O kurde, nieźle go wgnietło. Dobra, to się wytnie. Yy, jeszcze widzę, opryskiwacz Pilmeta yy, został zamówiony, to pojedziemy yy, to pojedziemy zaraz po Pilmeta może. O, widzę, coś ścięło z dźwiękiem. Yy, no to tak, tutaj będę chciał postawić szklarnię, bo tu został taki zagajnik, o i tu się elegancko przechodzi. Tu bym chciał postawić szklarnię i sorry za dźwięki w tle, dobra. No i tego. Yy, tutaj mamy tak. No i otwieramy głów... A nie! Opryskiwacz tu mam, dobra, nieważne. Yy, no to tutaj mamy Ursusa C trzysta trzydzieści, sorry za grafikę, jeszcze raz mówię. Yy, poprawię to, widzowie, będzie finito. Ursus C trzysta trzydzieści i opryskiwacz Pilmeta jest tutaj, zapomniałem o nim w ogóle. Yy, dobra. Yy, tutaj ZETOR trzydzieści trzy dwadzieścia, taki o, pięćdziesiąt jeden kuca, to jest jak sześćdziesiątka, więc no taki jest, nigdy takiego nie miałem na żadnej serii, więc sobie zakupiłem. No i co dzisiaj, widzowie? Jeszcze wam pola, widzę, przejadę się pokazać. Koło jednego przejeżdżaliśmy, ale głównie mam pola takie, takie w polnych drogach.
O, jedziemy. No, kurde, kierownicę mam od Polda, miałem od B M-ki montować, ale niby pasuje, ale kurde, mam od Polda kierownicę, bo taką kiedyś tam znalazłem w garażu i była. Dobra, kurde, jak tym macha, ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony, nie? Bo ja grałem w F S A dwadzieścia dwa, w dziewiętnastkę i nie jestem przyzwyczajony, nie? Do, jeszcze do tej gry, tak? Tu zmieniać te biegi. Dobra, lecimy. No i wjeżdżamy. Yy, no to tak, no łąka tutaj pewnie będzie koszona po żniwach, łąka moja należy do mnie, jak zwykle traweczka rośnie, tu tego świeżutko przesiana, niedawno żeś przesiewałem. Dobra, yy, dalej jedziemy, to to nic moje tutaj i tutaj. Tutaj jest rzepok mój, że tak powiem, po, po, no, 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 rzepak mój, także gitara, tak mój, upewnijmy się, tak mój. Dobra, i ostatnie pole, jakie tutaj mam, tu, tu będą ile? Raz, dwa, cztery pola. No i tu mam takie wielkie pole, właśnie o nim mówiłem, że chyba przyczepek muszę kupić, bo no bo jak tu robić, nie? Dobra, czyli to mamy załatwione. Sorry, mówię za dźwięki w tle, ale coś mi tam wierco znowu. Dobra, czyli raz, dwa, no trzy pola tutaj mam, a mam cztery głównie chyba. No, cztery mam. No taki słaby start, może na start tak słabo mieć tyle pól. No ale wam nic, widzowie, nie poradzę. O kurde. Kurde, jakieś kocopoły mi tu latają. W sensie, no, tu coś tak kamera mi lata. Dobra. I lecimy na ostatnie pole, można powiedzieć dalekie pole. O kurde, tym maluchem. Ja go zaraz skasuję, widzę tego malucha i tyle z tego będzie. Więc no, dobra. Lecimy, widzowie. Jeszcze zrobimy przygotowanie do żniw. Wyciągniemy na pewno trzydziestkę, podepn-, zepniemy to. O, tu chodzą. O, i tu przejeżdżaliśmy obok tego to pola, mój owies. Dużo w tym roku owsa posiałem Nordstenem. Ma, no, dużo w tym roku owsa. W ogóle praktycznie sam owies, no bo ja krówki mam, no to... No, tutaj jakieś książki mam. To. Kurde. Od tego Fiacika, dobra, i lecimy. Jakiego Fiacika? Przecież to jest B M W co naj, naj, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok produkcji, widzowie. Najnowsza B M W jaka może być. Yy, także no, dobra. To oczywiście są żarty. Dobra, i lecimy przygotować się na żniwa. Maluszek ma co robić trochę pod to górę, ale idzie. To jest sześćset pięćdziesiąt. Yy, tak, sześćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt. Yy, no. No i gitara, no. Ja tu tak mieszkam bardzo, tu jest taka odległe, bo tu kiedyś uprawialiśmy, tu kiedyś buraki były, no a później to zarosło, więc będę musiał to niestety przeorać, może i stety, bo, no bo będzie dodatkowe pole.
No ogródek, dużo kwiatków, stoi tam maszyna też trochę, ale to się nie przejmujcie. Dobra, kurde, tego malucha rozwalę zaraz. Dobra, gaszę maluszka i co ja miałem zrobić? Przygotować się do żniw. No to może tak, na pierwszy ogień pójdzie trzydziestka, myślę. Albo ZETOR, no trzydziestkę weźmiemy, żeby był taki polski klimacik. ZETOR też oczywiście wita na polskiej wsi, ale wiecie. Dobra, odpalam trzydziestkę i jedziemy. O, dobra, i podpinamy wóz. I tyle, ile się wykosi, to się wykosi. Najpierw chciałem rzepak skosić. Mam nadzieję, że to się jakoś tam zmieści, kurde. Nie no, będę musiał pożyczyć na te żniwa przyczepę. No i widzowie podpięte. Yy, właśnie tego tu podpiąłem, widzę szybko. Przy wóz, wyciągamy woza. Zamykam, albo stodoła niech będzie otwarta. No i takie mam tam maszyny. Rozrzutnik najwyżej będę pożyczał. Nie mam swojego rozrzutnika. Miałem kiedyś, ale mi tak zgnił, widzowie, że wy nie wiecie, jak to wyglądało. I normalnie burty, burty to były tak. Burty to były jak w tym wozie, tak skrzywione były burty. Zamiast być prosto, tak były. Bo to się tak ten i potem się sagowały te taśmy, co wypychały obornik i, i Lipton był. No bo wiecie, jak to jest. Yy, no, wiecie, jak to jest. Dobra. Bizona przepalimy teraz, teraz przepalenie bizona yy, dla was, widzowie, wszystko robimy, wiadomo. Słuchaj ta tego. Nie wiem, czy słychać, ale zapa... O! No weź mi nie rób tu wstydu przed widzami. Dobra, chyba zapalił, dobra. Jedziemy. Zobaczcie, jaki widzowie mam outfitik w ogóle. Zobaczcie, jaki outfitik mam dzisiaj. Zobacz, jaki elegancik. Ta stodoła też, ona jest wiekowa taka, dlatego tak wygląda. No, no podoba mi się to gospodarstwo, w miarę polskie jest takie, nie jest jakieś takie... No bo niby niektóre gospodarstwa... O, sorry za grafikę, przepraszam widzowie, ale nic wam nie poradzę na to, przepraszam. Jeżeli ko komuś to przeszkadza, to ja obiecuję, że na następny odcinek myślę, że już będzie ok. No to mówię na szybko, to jest wszystko, o, tak robione, kurde, opuściłem header tego. Dobra. No i tak to wygląda, no tu... No tak, tak wygląda wszystko na polskiej wsi, tak, no, co ja wam będę tu owijał w bawełnę. O. I pyk, miniatura do odcina, i pyk, do odcinka miniaturkę walniemy, o.
Dobra. No. No i co tam? No i to tyle z dzisiejszego odcinka, myślę. W następnym odcinku zajmiemy się oczywiście żniwami. Żniwa, jeszcze raz żniwa pójdą w ruch. Kurde, ten pług to muszę przestawić. Dobra. Żniwa pójdą w ruch. A ja wam dziękuję na razie za oglądanie. Do następnego odcinka. Ja pewnie teraz się wybiorę pożyczyć przyczepę. Yy, a ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie, siemano, cześć.